Zabezpieczenia Służb Dyplomatycznych, Los Angeles.
You're disappointed, aren't you?
Rozczarowany?
What are you talking about?
O czym mówisz?
The last arrest. It was too easy.
Ostatnie aresztowanie było zbyt łatwe.
Target didn't even run.
Cel nawet nie uciekał. Trudno.
Gives me a chance to hit the iron.
Miałem czas, żeby pójść na trening i poćwiczyć stemplowanie.
Also, lets me work on my stamping skills.
You're a terrible liar.
Nie potrafisz kłamać.
See you tomorrow, boss.
Do jutra, szefie.
I'll see you then.
Don't stay too late.
I'll stay as long as I want, woman.
Nie pracuj za długo. Będę pracował tak długo, jak zechcę, kobieto.
I knew you'd say that.
Wiedziałam, że to powiesz.
Elena!
What's this?
Co to?
It's a letter recommendation you asked for.
Referencje, o które prosiłaś.
You just know I meant every word in there.
Napisałem samą prawdę.
Thanks, Hobbs.
Dzięki, Hobbs.
Thanks for everything.
Za wszystko.
Come on. Way too sentimental right now.
Zrobiło się zbyt sentymentalnie.
Get home. Good night.
Okay.
Wracaj do domu, dobranoc.
Bye.
<clears throat>
Just one sec.
Daj mi chwilę.
You sure as hell ain't the IT guy, so you better start talking before I break that finger 6 different ways and stick it right where the sun doesn't shine.
Nie jesteś naszym informatykiem, więc lepiej się przedstaw, zanim połamię ci palec w 6 miejscach i wsadzę tam, gdzie słońce nie dochodzi.
Agent Hobbs, right?
Agent Hobbs? Zgadza się.
That's right. I'm also the last man on earth whose computer you want to be hacking into.
Lepiej nie włamuj się do mojego komputera.
You just earned yourself a dance with the devil, boy.
Zasłużyłeś na taniec z diabłem, chłopcze.
You're under arrest.
Jesteś aresztowany.
Like I said, I'm here for the team that crippled my brother.
Szukam ekipy, która okaleczyła mojego brata.
There ain't no goddamn team.
Nie było żadnej ekipy.
It was just one man, and he's standing right in front of you.
Zrobił to jeden człowiek. Właśnie przed tobą stoi.
The lady was right.
Ta kobieta miała rację.
You are a terrible liar.
Nie potrafisz kłamać.
Goddamn IT guys.
Cholerni informatycy. Za mną.